Ty to lubisz takie błotko, co?
Lubię, kurwa, ale jak siedzę w kabinie, kurwa, nie.
Piękna zima. No to chyba tak w górnej części Polski, z tego co widziałem, bo niżej to nie wiem. Bywa i tak.
Idź trochę.
O, się w śniegu coś chyba. No. 160. Dobra, teraz to z masę złapać.
Przyłap na tym schowanym, Daniel.
Ale tutaj będzie dochodziło.
Szarówa już. Młody ciska, ostatnie już krokodyle. No i ten wyciąg wczoraj spawaliśmy z Adamem we dwóch. No nie jest to tak jak powinno być, ale nic nie zrobimy, bo mrozy takie, że wiecie, jest lipa. Wczoraj minus 23, no dzisiaj już puściło delikatnie, więc pada teraz nawet jakiś deszcz zmarznięty. No wiadomo, szklanka na drodze. No ale nic nie zrobimy z tego względu, że trzeba tam to wszystko będzie skuć, wstawić nowy cały dwuteownik i wtedy będzie najlepiej, a tak na dole się jeszcze to macha. No jest, bo jest, tam jest wzmocnione gdzie miało być, jest git. No mrozy dały się we znaki, no ale widzicie, takie to właśnie są tutaj u nas na Mazurach. Ale trzeba jakoś tu sobie radzić z tym wszystkim. Jak widzieliście, kolejna przyczepa już na polu. W sumie to już piąta, na tym kawałku czwarta. Działeczka dwuhektarowa, tu jest łąka, no i będzie na wiosnę wywieziony obornik. No i po którym nie będzie śladu, bo wielu się zastanawia, dlaczego na łąkę na wiosnę obornik. Dlatego, że już stosowaliśmy to kilka razy. Jeżeli obornik przeleży sobie, nie jest świeży, tym bardziej, że tutaj jest od krów. No troszeczkę widać, że jest słomy, z tego względu, że stoją też jałówki w stodole, które są, mają wywożony obornik systemem taczka, <laughs> widły, łopata. Nie no, śmieję się, na razie ręcznie, bo nie przerobiona jeszcze została obora. No i tam trochę więcej się ścieli, bo też są mniejsze jałówki. No i bardziej słomiasty, a że z tej strony się bierze, gdzie on był wywożony, to dlatego tak jest. Ogólnie no różni się od tego, co jest u cielaków z klatek lub no z łańcuchów od byków nie, bo tam jest sam praktycznie obornik. Z boksów jest przerobiony. Więc ten jest taki bardziej, że tak powiem, <laughs> rzadszy, no i będzie przerobiony, nie będzie słomiasty. No i na wiosnę jak się go ładnie rozrzutnikiem roztrzęsie, a nie na kupy, no to jest gitara. Włóka i tak robi później robotę na sam koniec, aczkolwiek nie zawsze jest potrzebna, ale i tak z reguły wszystkie łąki są włókowane u nas. Chyba że gdzieś na odległych polach, no to nie zawsze. No i tak w sumie ostatni raz był wywożony obornik tutaj 3 tygodnie temu, niecałe, przed świętami. Nie na te pole, bo tutaj dopiero dzisiaj zacząłem wozić. W sumie mamy już rozwiezione na kilku polach takie pryzmy. Z tego względu, że później będzie się na wiosnę rozwoziło i tak. No i nie było sensu tego przewalać gdzieś koło domu lub no tak na szybko można by było, ale to bez sensu, jak jest możliwość wywiezienia blisko. A tym bardziej, że na te pola, co tutaj mamy, no to potrzeba obornika. No i jak już się wszystkie zapełni, to pojedzie się dalej. A te, co dalej są teraz, no to część jest zasianych. No i wiadomo, czasowo też jest niewyróbka ze wszystkim.
Przyczepy nie są duże, więc te dnie są krótkie, dużo się nie wywiezie, a tutaj jest potrzeba, no to na razie się wywozi. Będzie później się woziło dalej, będzie też na to czas. Na razie Świder ładuje John Deere'kiem, ja farmerkiem wożę. No na tą przyczepę, no nie wiem ile może ton wejść, no to jest 4,5 tony, tylko że D47, tylko że ma burty troszkę wyższe, bo są 50. No i tak to widzicie, się wozi. A trochę trzeba tu tego wywieźć. No na razie chociaż część, z tego względu, że chcę pozgarniać już tam z góry te syf, co jest cały. Wiadomo, trochę się odrzuca na boki z wyciągów, jak się wywozi, jak się sprząta, żeby nie namarzły. No i też łatwiej jest później sprzątać, jak się teraz łyżką to wszystko pozrusza, ładnie ściągnie i tyle. A tak no nie ma miejsca, no nie ma za bardzo jak, a tym bardziej, że już nie ma gdzie obornika wywozić, wyrzucać, więc odgarnianie już nic za bardzo nie daje, a tym bardziej to jest darmowa robota, bo tyle samo czasu zajmie, co załadować na przyczepę, wywieźć. Znaczy wywiezienie to osobną drogą, ale co załadować na przyczepę niż przeładowywać, przerzucać, ale i tak summa summarum trzeba wywieźć. No, więc tak to działamy. Farmerek odpalił, wam powiem, po 3 tygodniach aż o dziwo dobrze. Akumulator trzymał, normalnie aż w szoku jestem. Trzymał dobrze właśnie akumulator. Myśleliśmy, że od razu trzeba go na rozciąg, żeby już nie ciągnąć rozruchu, nie męczyć rozruchu, silnika, rozrusznika. A to widzicie, że odpalił bez problemu jednak. Próbowałem, zakręcił, pyk i chodzi. Muszę inaczej podjechać. No i dzisiaj niestety na rozciąg, minus 10, słabo kręci, do tego jeszcze rozrusznik na początku przymarzł, więc była lipa. Nie chcemy męczyć już tutaj rozrusznika, więc John Deere'kiem. O! I cyk, farmerek chodzi. Mrozek troszkę miał problemik. Ale bez świec grzania, bez niczego, dlatego zabiorę, bo to i tak nie od tego. Kurde, zamarznięte.
No i dobra. Dzisiaj zmiana operatorów do ładowania jak na razie. Świder działa w warsztacie. No a ja tutaj sobie trochę podziałam przy oborniku. Dzisiaj młody jest, ma wolne od szkoły, więc podziałamy przy oborniczku i przeprowadzimy jeszcze byki z boksu. A jałówki tam te dwie mięsa, to zobaczymy, czy będziemy przeprowadzać, czy zostaną aż do sprzedaży. To jeszcze kwestia zastanowienia się, zobaczyć, jak to będzie z miejscami. Także no nie udało się wywieźć całości, bo miałem dzisiaj jeszcze krótki wyjazd, no ale summa summarum się nie udało. No oczywiście paszowóz był mieszany jeszcze dzisiaj, także wiecie, tak to jest. Tak to leciało. Teraz czas na obrządki. I zacząłem przeróbkę, znaczy przeróbkę, no nie tyle co przeróbkę, ale zacząłem to, co wcześniej nie skończyłem robić, a mianowicie wodę u jałówek, bo ostatnio zapomniałem zaworu zamknąć i wysadziło poidło. Chyba nie jedno, nawet chyba ze trzy. Tak to czasami jest. Pośpiech, szybko, szybko, późno było. Nie spodziewałem się takiego mrozu, bo zapowiadali, że nie będzie, jednak był nieduży, pozamarzało wszystko, no i było już pozamiatane. A teraz już robię tak, żeby to było tak, jak miało być do końca. Tutaj idzie ze spadem już na uchwyty. Pójdzie tam tak samo ze spadem i pokażę palcem, tak aż do tamtego rogu. I tam na końcu dam zawór i będzie spuszczana też woda właśnie z tej rury, co idzie teraz pod ukosem. A to, co tu jest, to będzie spuszczane przez te krany i przez poidła. O tutaj, o jeszcze uchwyt jest, gitara, <laughs> jeszcze przyda się. No i także taka to robota. Myślę, że no jutro może nie, bo zobaczymy, jak to będzie z czasem, bo chcieliśmy jeszcze przepędzić bydło, znaczy chcemy jutro trochę roszady zrobić. Zabrać dwa byki i dwie jałówki z boksu, żeby został byk i dwie mleczne do zacielenia. Będą sobie chodziły razem, a jałówki te mięsne pójdą do obory. A ta pierwsza jałówka, no słabo widać stąd, pójdzie na sam koniec, bo już nie ma byków. Dwa byki sprzedane, także są teraz cztery wolne stanowiska w tamtej oborze na łańcuchach i tutaj będą dwa, więc zabierzemy tutaj dwie jałówki mięsne, a tam pójdą byczki z klatek i z boksów, więc wszystko będzie już na łańcuchach zapełnione, no i część pójdzie do boksów byczków. Także taka to robota. Nie, Mućka?
No, także oborniczek wtedy pójdzie na drugi plan. Chociaż go dużo nie ma, no ale trzeba wywieźć tak czy siak. Chociaż już u krów jest i tak pół biedy, ale u byków, młodzieży trzeba wywalić wszystko z płyty, bo zaraz z boksów trzeba wyrzucać znowu. I znowu będziemy obornika, a żeby wyrzucić potrzebne miejsce. Żeby było jak wjeżdżać i wyjeżdżać. No, także lecę do wrzątków i widzimy się niebawem. Elo, elo 520. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie gospodarstwa czy czegokolwiek, to piszcie w komentarzach, a nagram z tego osobny materiał i będziecie wszystko wtedy wiedzieli co i jak, bo tak każdemu odpisywać na komentarze to też jest ciężko, bo wszystkiego nie da się wytłumaczyć. Albo zrobić po prostu będzie trzeba live'a i wtedy sobie odpowiedzieć na wszystkie pytania i będzie gitarka. Jak ktoś by chciał, no to czemu by nie. Także zadawajcie pytania, a ja działam dalej. No i działają poidła. Trochę roboty było i trochę przeróbki, która już jest skończona. Zamarzły poidła. Wcześniej nie zakręcona była woda z tamtej strony. No i czasami tak bywa. Powysadzało zaworki, na szczęście tylko. Młody tutaj poogarniał te zaworki, które były te pierwsze trzy wysadzone, to zrobił to. Oj, przepraszam. No i tutaj ogarnęliśmy. Tutaj tę stronę ja ogarniałem, później młody pomógł mi z tej strony. No i zrobione jest tak, widzicie, ze spadkami. No ta jest może troszkę przydługa, ale też jest spadek. Tutaj tak samo spadek jest zrobiony. No i ogólnie po całości. Także woda będzie sobie, już widzieliście wcześniej, tylko że teraz już jest zrobione, to lepiej widać. Tam z góry, jak będzie, zakręcę wodę z tamtej strony ze ścianą, później wam pokażę. Tam z góry będzie płynęła tutaj. Odkręcę tutaj, spłynie wszystko z poideł. Zdążą wypić przed zamarznięciem na pewno. A jak nie, to i tak tylko troszeczkę może ewentualnie przyłapać, to już nie problem. Tak samo jest z tej strony. Też tutaj do spuszczenia tej rury. No i całość wody już stąd aż tam do dołu. Zamontowaliśmy tutaj na końcu Trójnik i kran. I teraz będzie można sobie spuścić wodę. No teraz jest ciśnienie, to leci, a później bez ciśnienia resztka wody spłynie z góry i będzie git. W razie W można rurką potrząsnąć, wiecie, to nie jest żaden problem. Nie zajmuje to dużo czasu, a później nic nie zamarznie. No jest jak jest. Nie ma jakichś dużych mrozów, jak zrobimy to tak jak ma być. Chyba że nie będziemy robić, ale jednak chyba będzie trzeba, żeby tu nie było przeciągów, bo duża stodoła i są przeciągi. No to wtedy już nie będzie nic tu zamarzało. Jak będą jakieś, nie będzie jakichś, nie wiadomo, jakichś mrozów dużych. No i czas obrządków. Także śródka, oborniki, ścielenia, pojenia i dojenie i tyle. No i młody spuszcza z poideł teraz. Ciśnienie nie napuszcza po języki, nad języki, żeby nie przyłapało, nie przymarzło. I tutaj kranik. Za dużo to tu pewnie tego nie będzie. Chyba nie ma dużo. Z tamtej to pewnie popłynęło wszystko, tylko co stąd. Od tego miejsca, nie? Wszystko spłynęło w dół. Bo tu trzymało, nie puszczało stamtąd. Więc dużo wody nie poleciało. No coś tam jeszcze kapie, ale się pewnie zapowietrzyło się pewnie dlatego. Tak samo tutaj z zaworów pospuszczać resztki. To tyle, co tutaj z rury jak są. I już. Ogólnie to tutaj by starczyło. Nie, nie starczyło, bo by później złapało i tak. Leciałoby w dołek by i byłoby lipa. Zleci i będzie git. Już nie będzie przymrozków, znaczy mrozów większych, to nie będziemy zakręcać wtedy. Albo zakręcić i pospuszczać też, ale już tylko na noc. Ale ty tutaj jesteś.